Hejka, misiaki, tutaj Wika i zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Zostajemy przy tematyce Glow Up dwa tysiące dwadzieścia pięć oraz zostania That Girl, a dzisiaj konkretnie pogadamy sobie o hobby. W ostatnim odcinku, który pojawił się wczoraj, gadaliśmy o atrakcyjności i tam powiedziałam, że atrakcyjne jest posiadanie hobby w kontekście czegoś, o czym właśnie możemy rozmawiać. Więc dzisiaj chcę zgłębić ten temat i pogadamy sobie bardziej o tym hobby i rzeczywiście jakie znaleźć, jakie potrzebujemy i w sumie czym się kierować w tym wyborze hobby. Także jeśli interesuje Was ten temat, to zapraszam, a jeśli nie, to i tak na moim kanale na pewno znajdziecie coś dla siebie, także przeskrolujcie, a my zaczynamy. Ja bym dzisiaj chciała się odwołać do tego potrzebujesz pięć hobby. Był taki viralowy dźwięk na TikToku, gdzie właśnie, e, ktoś mówił, że potrzebujesz pięć hobby i potem każdy pokazywał te swoje pięć hobby. Więc ja dzisiaj sobie wypisałam, e, te kategorie hobby właśnie, jakie potrzebujemy i trochę każdą z nich zgłębię, żebyście mieli, e, trochę takie podsumowanie w sumie, z czego możecie wybierać. I uważam, że z każdej kategorii powinniście wybrać co najmniej dwa lub trzy hobby, które Was interesują i spróbować ich i potem możecie sobie wybrać jedno, możecie zostać przy tych dwóch, trzech, wasz wybór. Pierwsze hobby, jakie potrzebujecie, to hobby, aby być wysportowanym i aby być zdrowym. Jako że na moim kanale cały czas, e, gadamy o byciu that girl i o tym, że rzeczywiście chcemy być zdrowym, chcemy czuć się ze sobą dobrze, to ten sport jest naprawdę mega ważny, jeśli chodzi o ciało, jeśli chodzi o nasze samopoczucie, jeśli też chodzi o wytwarzanie endorfin i rzeczywiście czucie takiego spełnienia, szczęścia. Także zaczynamy właśnie z takim hobby. Teraz mega popularny jest na przykład pilates i moim zdaniem, e, takie, wiecie, moja mama na przykład lubi chodzić na pilates i wydaje mi się, że wielu kobietom rzeczywiście sprawdza się ten sport poprzez pilates. Także pilatesu wydaje mi się, że każdy w życiu musi spróbować, ale pilates nie jest dla każdego. Ja próbowałam pilatesu i na przykład dla mnie to jest za mało kreatywne. Ja lubię mieć większą różnorodność na treningach na przykład i też taką swoją kreatywność i wyobraźnię w tym, co robię, więc mi się na przykład o wiele bardziej sprawdza taniec. No ja jestem tancerką, mogliście to zobaczyć na moim profilu, także rzeczywiście jeśli lubicie, y, treningi na maszynach lub po prostu takie, bo na siłowni pilates wygląda trochę inaczej niż ten pilates, który, e, widzimy u wielu influencerek, ale jeśli lubicie po prostu ćwiczenia na macie, warto spróbować na przykład pilatesu, warto spróbować jogi, natomiast jeśli potrzebujecie czegoś bardziej ruchowego, jeśli chodzi też, e, o jakąś też różnorodność tych treningów, że nie zawsze mamy to samo, ja nie mówię, że na pilatesie mamy to samo, ale jednak są to, są to jakieś powtarzalne ćwiczenia. W tańcu na przykład jest to trochę inaczej, także możecie spróbować, co jest dla Was. Mamy z jednej strony właśnie pilates, jogę, z drugiej mamy taniec, albo na przykład aerobik, tak to się mówi, na przykład aqua aerobik, to To też jest ciekawe. <laughs> Także jeśli chcecie gdzieś tam spróbować tańca, czy w wodzie, czy na żywo, to na wielu siłowniach jest na przykład zumba, są właśnie jakieś takie tańce do muzyki, ale też może warto spróbować jakiejś takiej rzeczywiście stylu tańca, z którym e, można coś potem robić, nawet w kwestii zawodów. Jakiś jazz, jakiś taniec współczesny, a może bardziej w stylu hip-hop, breakdance, high heels, to też, e, czy twerk. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach jakiś taki właśnie twerki, high heels, pole dance jest coraz popularniejsze u kobiet, czy akrobatyka powietrzna, także zastanówcie się nad tym. Ale jeśli to totalnie nie są rzeczy dla Was, to mamy również zupełnie inną stronę medalu. Mamy bieganie, mamy jeżdżenie na rowerze, mamy pływanie i takie, wiecie, podstawowe rzeczy, każdy o nich wie, każdy kiedyś w życiu prawdopodobnie biegał, jeździł na rowerze czy pływał, a jeśli nie, to może warto spróbować i się przełamać, także to są takie popularne, ale czasem mam wrażenie, że zapominane, że jak ktoś mówi, ej, potrzebuję zacząć uprawiać sport, to na przykład, nie wiem, idzie na siłownię. A spróbuj zrobić czasem sobie te dwadzieścia kilometrów na rowerze, nawet jak nie masz ochoty na tą siłownię, po prostu wyjdź na dwór, to świeże powietrze, przejedź się gdzieś. Ja często o tym zapominam i jak jeszcze raz na ten ruski rok wyjdę na ten rower, to się czuję taka spełniona, także idź zrób coś ze sobą. No i mamy też droższe hobby oczywiście, takie jak tenis, jazda konna, sztuki walki. Tutaj to są zupełnie inne, tutaj e, warto mieć oczywiście trenera najlepiej na zajęcia indywidualne, żeby się tego nauczyć, więc tutaj budżet trzeba mieć na to trochę większy, ale też warto spróbować, jeśli macie na to czas i pieniądze. Numer dwa to jest hobby dla wiedzy. Hobby dla wiedzy, czyli podcasty, czytanie, to mogą być nawet jakieś wywiady, to, to mogą być jakieś kursy online, po prostu coś, co w jakiś sposób rozwija Was, rozwija Wasze postrzeganie świata, rozwija Wasz umysł, rozbudowuje Waszą wiedzę, rozbudowuje Wasze poglądy, także wszystko, co tutaj mamy, to jest coś, czego się uczymy. Trzecie hobby to jest hobby dla kreatywności. Kreatywności każdy potrzebuje i każdy, mam wrażenie, w jakiś sposób musi ją pielęgnować, żebyśmy nie stali się szaro, czarni, czarno-biali, szarzy. You know what I mean. I to może być hobby typu rysowanie, typu malowanie, typu jakiś scrapbooking, czyli coś, co macie mnóstwo tutorialów online, do którego nie potrzebujecie dużo, żeby zacząć, tylko jakiś blok, czy te ołówki, czy te farbki, czy te jakieś kolorowe tasiemki i tak dalej. Wiadomo, żeby robić to profesjonalnie, potrzebujecie wiele, wiele pracy, ale żeby zacząć, możecie zacząć już dzisiaj. Mamy też opcję bardziej manualną, typu D I Y, typu jakieś szydełkowanie, typu origami.
Albo bardziej twórcze umysłowo, jak czytanie książek czy pisanie wierszy. To jeśli ktoś chce robić jakieś rzeczy manualne, ale tej kreatywności sam nie potrafi do końca rozwijać, to mogą być też na przykład puzzle, to mogą być też na przykład zestawy jakieś do majsterkowania, są takie, wiecie, domki do klejania, moim zdaniem to jest mega super, albo Lego, to wszystko nam idzie w taką kreatywność i po prostu rozwój ten manualny, albo też czasem umysłowy, bo jednak czytanie książek czy wierszy jest bardziej rozwijaniem swojej kreatywności umysłowo, a nie manualnie. Jeśli chodzi właśnie o te Lego, to też na przykład może coś trochę tańszego, takie sklejanie modeli. Kiedyś były mega popularne na przykład modele właśnie samolotów do sklejania, nie wiem jak to wygląda teraz, ale w takie rzeczy też można iść. No i ostatnie w tej kategorii zupełnie inne rzeczy, czyli na przykład fotografia. Fotografia również nas bardzo rozwija moim zdaniem kreatywnie i tak samo gotowanie. W gotowaniu też wiele rzeczy możecie próbować robić po swojemu i w jakiś sposób się rozwijać. Czwarta kategoria hobby to mamy hobby dla umysłu. Dla umysłu może być na przykład podróżowanie, może być to też na przykład jakiś wolontariat, bo słuchajcie, nie każdy ma pieniądze, żeby sobie teraz pojechać i zwiedzić świat, więc fajną opcją też są, jest podróżowanie przez na przykład wolontariaty różnego typu, ale dla umysłu również może być praca nad sobą, to może być na przykład journaling, jakieś pisanie pamiętnika, pisanie może dziennika, jeśli ktoś w tych pamiętniku nie czuje się dobrze, to też warto rozważyć i to wydaje mi się, że nawet te dziesięć minut, żeby napisać, jak Wam dzisiaj minął dzień, żeby sobie podsumować, co dzisiaj ciekawego porobiliście, znajdzie każdy, naprawdę znajdzie każdy. No i ostatnia kategoria naszego hobby to jest hobby dla pieniędzy. Każdy z czegoś musi zarabiać, a jeśli wasza praca jest waszym hobby, to po prostu jesteście wygrani. Jeśli z każdym dniem przychodzicie do tej pracy i po prostu czujecie się spełnieni, to super. Tutaj tak naprawdę nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jakiego hobby do tego potrzebujecie, bo sami musicie wiedzieć, co Wam na tyle sprawia przyjemność i jesteście w tym na tyle dobrzy, żeby rzeczywiście z tego zarabiać, więc to jest już zupełnie w Waszej dowolności. Także to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że po tym filmiku znajdziecie motywację, żeby spróbować czegoś nowego i żeby się w jakiś sposób otworzyć na świat i robić coraz więcej w swoim życiu. Także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się już jutro w kolejnym odcinku Daily. A jeśli podobał Wam się filmik, zostawcie polubienie, bo będzie to dla mnie znak, że takie filmiki Wam się podobają. Jeśli chcielibyście coś innego na tym kanale, to zapraszam do komentarzy, co byście chcieli, abym nagrała. Ja zbieram wszystkie pomysły, one pojawią się po czasie, bo wiem, że już część pomysłów dostałam, także wszystko mam w głowie. A jeśli chcecie być na bieżąco, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem. Pamiętajcie, że też wstawiam shorts i widzimy się jutro. Pa!